I już jesteśmy w Kampinosie.
Dzień dobry panowie, numery są, wszystko jest.
Numerki odebrane. Będziemy biegać.
Chipy.
Szybki już też mamy założone
Że <laughs> jakby to nie brzmiało.
na nóżki. I będziemy lecieć. Zbliża się dziewiąta, o 9:00 startujemy.
O, 10 minut mamy.
Mamy 10 minutek. Będziemy trenować nasze bieganie ultra.
Zakończenie sezonu generalnie, to już takie naprawdę, no, Łemkowyna było takim dużym zakończeniem, a to już takie małe, ale definitywne można powiedzieć.
No, także zapraszamy na relację.
Kibicujcie.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start!
No i biegniemy sobie.
18,5 za nami, godzina 44.
Całkiem dobry czas.
Całkiem okej, przyjemnie.
Minął nas kolega z Łemkowyny, który przebiegł w bardzo dobrym czasie, 24 godziny mówił.
Tak, pogratulowaliśmy.
Także gratulacje.
Szacunek.
No i co, biegniemy dalej.
Ale mamy kolegę w zasięgu.
Tak, cały czas go widzimy, więc nie uciekł nam za daleko.
Widzimy.
Punkt żywieniowy za nami. Pierwsza pętla skończona, 20 km. Była kola. Świetnie. Orzeszki.
O, tak tyle, bardzo fajny punkt.
Tyle. Fajny punkcik, izotonik.
Świetnie. Brawo dla organizatorów.
Także plusiki. No i lecimy dalej sobie na drugą pętelkę. No i dobiegamy znowu do pętli. Druga pętla za nami. Szybki napój, szybkie jedzonko i lecimy dalej. Jesteśmy w punkcie żywieniowym. Już trzeba bojem. I lecimy na trzecią pętlę. Na razie czas jest świetny. 3:43. Odpalamy powoli, ja jeszcze czekam na Michała. Jak widzicie, pogoda jest taka chyba akurat na bieganie. W miarę chłodno. Nie jest zupełnie zimno. Nie pada. O, ale mi się odbija kola. Przepraszam. Jeszcze raz. Kat. Jeszcze chwilę idziemy, żeby się jedzonko ułożyło, kola ułożyła po punkcie żywieniowym.
I taka wywrotka. Jak się chwilę postoi, to później jak się rusza, to zimno się zrobi. Czas 4 godziny 56 minut.
O,
Myślę, że całkiem niezły, biorąc pod uwagę, że były punkty odżywcze, na których się zatrzymywaliśmy, trochę jedliśmy, odpoczywaliśmy, to myślę, że całkiem nieźle. No i zostało nam jeszcze jakieś 8 km, myślę, skończymy na 58. No i ostatnia prosta, zostało jakieś 800 metrów.
no, zupkę zaraz zjemy, dobrą, ciepłą, mam nadzieję. Napijemy się czegoś. Fajnie to minęło. Szkoda, żeście nie byli z nami, bo naprawdę było rewelacyjne.
Dzięki.
No. Dzięki.
Super, dzięki.
Dziękuję, Bartunio.
Dzięki serdecznie. Jesteśmy pobiegani.
Tak, no można powiedzieć, że tym razem już sezon zakończony na dobre, tak?
Mamy już...
No już nic nas raczej nie czeka w tym sezonie.
Nic nie planujemy przynajmniej przez cały sezon.
Dziękujemy, że byliście z nami przez ten cały sezon. Dziękujemy za wszystkie wyświetlenia tutaj na kanale.
Zapraszamy na następny sezon.
Tak, następny sezon tak, już niebawem. Zaczynamy chyba, no pewnie wcześniej, ale już tak, taki wspólny oficjalny start to pewnie Kudowa, tak?
Pewnie Kudowa, pewnie będzie nasze 75 km solo.
Dokładnie, także...
Także jeżeli ktoś będzie, to zapraszamy, przybić piąteczkę.
Dokładnie.
Będzie fajnie, może ktoś ma ochotę z nami pobiec, to również zapraszamy. No i co? No i subskrybujcie, klikajcie lajki, tutaj gdzieś się coś pojawi, dzwoneczki.
Dzwoneczki.
I zapraszamy na stronę runfly.pl.
No, dokładnie miałeś powiedzieć tutaj o stronie, którą...
Zapraszamy na stronę i co? No śledźcie nas.
Trzymajcie kciuki za nas i do zobaczenia.
Trzymajcie się. Jeszcze raz.
Jeszcze raz wszystkim. Dzięki, cześć.